Idealne losowanie.
Dygasz przed Benficą?
Idealne. Moim zdaniem coś ty, daj spokój, to będzie miazga, to będzie, to będzie rzeźnia. Słuchaj, to nie, moim zdaniem w tej chwili to zapanował entuzjazm w szatni Realu Madryt, bo mm, los daje ci szansę szybkiej rehabilitacji, odegrania się za to, co się, za to, co się stało i ja myślę, że jak daje mocniejszemu, żeby znowu się zmierzył ze słabszym, to mocniejszy jest tylko uśmiechnięty, no bo gdyby drugi raz miało coś się zdarzyć teraz podobnego, no to znaczy, że w ogóle to, to całe towarzystwo trzeba rozwiązać, wygonić, yy, zesłać do kamieniołomów i, i zacząć wszystko od samego początku.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i E T F-y bez prowizji w X T B.
Ja kocham Mourinho i w ogóle, wiesz, lubię takie historie ludzkie i, i gdzieś tam śledzę tego trenera od samego początku i, i sobie przypominam, jak komentowaliśmy finał Ligi Mistrzów w Gelsenkirchen, kiedy on potem po tej ceremonii zdejmuje medal, tak naprawdę demoluje, demoluje Monaco w finale z tym swoim Porto, z nieżyjącym już Jorge'em Costą, z Carvalho, z Vitorem Bahią, z Derlejem, Maniszem, Costinhą, Carlosem Alberto i kilkoma innymi gwiazdami, Nuno Valente, pamiętacie, no, czy tam Paulo Ferreira. Natomiast, natomiast no słuchaj, wydaje mi się, że on jest po swoim prime, to znaczy to jest, to jest cały czas szkoleniowiec, który pisze w tej chwili niesamowity następny rozdział swojej opowieści, która na pewno będzie zekranizowana, na pewno będzie opisana w wielu biografiach. Natomiast no, widać ewidentnie, że, że ta jego piłka już dłuższymi fragmentami, ja uważam, że nie dojeżdża. Z tej najwyższej półki światowej, europejskiej zszedł do trochę niższej, walczył o te mniej istotniejsze trofea. Jeśli chodzi o, o, o Europę, zwiedził bardzo egzotyczną ligę, taka jak Liga Turecka i, i, i doświadczył też tego umiłowania, a potem rozczarowania kibica Fenerbahce, czyli można powiedzieć, że podzielił ten los Sebastiana Szymańskiego i dzisiaj gdzieś to wszystko się puentuje, spina się klamrą, bo, bo pamiętacie, że jednak on zaczynał od tej Benfiki, prawda, zanim trafił do Porto przed tymi swoimi pierwszymi wielkimi sukcesami w roli trenera. Ja myślę, że wygrał z tego, co Dominik pamiętam, tylko raz, właśnie ten mecz z Realem Madryt. Wcześniej nie miał patentu. No, Sam przyznał. Mi się podoba w nim to, że on, że on zawsze mówi prawdę. I zobaczcie, że on nie kitował, nie wymyślał, nie kłamał, tylko nawet stanął przed różnymi kamerami europejskich stacji i powiedział wprost, ktoś mi źle podpowiedział, myślałem, że ten wynik daje mi już absolutnie awans do, do, tego, do tego grona dwudziestu czterech drużyn, dlatego zrobiłem takie, a nie inne zmiany, pomyliłem się, potem chciałem to przesunąć i tak dalej, i tak dalej. Więc jestem wszystkim prawdziwy, natomiast zgadzam się i jak gdyby wracam do tej mojej myśli. W życiu czeka się czasami latami na rehabilitację w biznesie, czeka się latami na rehabilitację i drugą szansę w związku, prawda? Jak ci na tym naprawdę zależy. A tutaj jednak dostajesz bardzo szybko od życia możliwość jakby wykreślenia tego wieczoru, który się odbił echem. Zapraszam oczywiście do zakładki wideo kanału sportowego na wywiad Adasia z Przemkiem, <laughs> bo, bo Przemek, jesteście?
Jesteśmy.
Tak, słuchamy, słuchamy.
Nie, nie, bo Przemek wspomniał ten mecz. On powiedział trzy lata temu, ja to dokładnie sprawdziłem, a w zasadzie nie musiałem sprawdzać, bo Kuba Borek, który ma, naprawdę on ma, on ma taką matematyczną, fotograficzną pamięć, od razu mi powiedział, że to jest jesień dwa tysiące dwudziesty drugi, mecz pomiędzy Szachtarem, trener Jowiczewicz na ławce, mecz między Szachtarem a Realem Madryt, wtedy Zubkow trafia dla Szachtara, gra w barwach Szachtara w tym meczu już nie piłkarz Mudryk, gra już piłkarz dzisiaj Benfiki Lizbona Sudakow i broni Trubin.
Tak.
I, i w tej ostatniej minucie główka Rüdigera, szalenie bolesna dla, dla Trubina i dla Szachtara Donieck i tak naprawdę mija niecałe trzy i pół roku i, i gdzieś życie oddaje. Także zobaczcie, Trubin musiał czekać ponad trzy lata, żeby mu życie oddało. A tutaj jest szansa, że wielu piłkarzom Realowi Madryt to życie daje szansę oddania pewnych historii, resetu, wymazania tego, co się wydarzyło na stadionie Światła, no w zasadzie po, po kilku tygodniach.
No nie chcę powiedzieć, że nieuzasadniony optymizm, ale jak patrzę na jednak reakcję kibiców Realu Madryt, na to jak oni w ogóle oceniają poczynania tej drużyny w tym sezonie, to rzadko kiedy widzę takie komentarze, że kogoś rozgnieciemy, że zmieciemy z powierzchni boiska. No Mati doświadczony kibic Realu, tak, przeżył już tyle trofeów, tyle zwycięstw, tyle udanych kampanii w Champions League, że ma prawo być pewny siebie, ale jednak dominują takie
Znaczy,
Nie,
wisielcze nastroje wśród
Nie ma
bo Mat, słuchaj,
fanów.
takich meczów.
Mati Arbeloa, on bierze porażki na siebie, tak? A tu jest tak, a tak, tak.
Źle kibicowałem.
No, nie trzymałem kciuków, zjadłem za dużo krewetek, także tu teraz będzie Mati się przygotuje i będzie dobrze.
znaczy nie, no wiesz, no, słuchaj, słuchaj, teraz, teraz oglądam, teraz oglądam na Apple T V taki dobry serial, trzysezonowy Teheran.
I tam praktycznie każdy ma założone podsłuchy, podsłuchy w każdym pomieszczeniu albo w samochodzie i wydaje mi się, że wiesz, no Arbeloa to jest takim podsłuchem Florentino Pereza, nie wiem, czy on nie zamontował w każdym gabinecie u fizjoterapeutów w szatni, żeby prezydent mógł wszystko kontrolować, bo widać ewidentnie, że to jest wybór prezydenta, to jest też dzisiaj taki, taki trener dla, dla zawodników.
A, jest za mną.
No nie spodziewam się, nie spodziewam się tam twardych, ostrych polemik, czy z Bellinghamem, czy z Viniciusem, a tym bardziej z dyrektorem z Paryża. No to pewnie się nie skończy triumfem w Lidze Mistrzów, no bo to nie jest dzisiaj drużyna, tak jak rozmawialiśmy wielokrotnie, z potencjałem na wygranie Ligi Mistrzów. Obym to mógł odszczekać po spotkaniu w Budapeszcie tym finałowym. Natomiast wydaje mi się, że Benfica absolutnie jest w zasięgu, powinni ten zespół przejść. Ja nie jestem zachwycony Benficą. Oglądałem kilka ich spotkań w lidze, w lidze portugalskiej, oglądałem ten mecz z F C Porto. No powiem szczerze, no taka porażka yy, nieznaczna, ale totalnie po bezbarwnej, bez, bez tworzenia sytuacji do zdobycia bramki. Tutaj oczywiście była radosna twórczość tej defensywy Realu Madryt, ale też mówiliśmy, dzisiaj, dzisiaj wielu piłkarzy no, jest cieniem samego siebie, do tego cały czas brak Militao. Alaby to trudno powiedzieć, że on jest, bo on jest tylko ciałem na ławce, a tak naprawdę nieumiejętnościami, nie klasą na, na Real Madryt. Rüdiger się kompletnie zestarzał, Mendy do odjazdu, Trent cały czas kontuzjowany, Valverde musi grać na prawej stronie defensywy. To się zaczynają problemy, potem zaczynają się problemy piętro wyżej, jeśli chodzi o kreację i nie zmieni nawet tego, nie wiem, przebłysk Ardy Gülera i asysty do Mbappé w lidze, czy, czy czasami coś wyjdzie nie, niekonwencjonalnego Bellinghamowi, który no też zdecydowanie jest jakby, no,
No tak, ale Mati, Mati, ale, Mati, ale to też były twoje słowa, że wiesz, problem dzisiaj Realu jest taki, że wielu piłkarzy mm, bardziej pikuje w dół niż, niż staje się lepszymi piłkarzami, będąc, przechodząc do Realu, bo zobacz, zobacz, Huijsen, który był, który był rozchwytywany jako środkowy obrońca, dzisiaj jest gościem, o którym nawet nie chcesz powiedzieć, że to jest dobry środkowy obrońca, tak?
tak, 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 no tak.
Asensio, którego z kapelusza, z kapelusza wyciągnął Ancelotti, też robi mnóstwo błędów, tak?
No panowie, Artur, Artur, no nie chcę, Artur,
To jest obrońca, który dzisiaj jest...
Artur, Artur,
Nie?
nie chcę przesadzić, nie chcę przesadzić, bo ostatnio skoncentrowaliśmy się na Kamawindze i Tchouamenim. Ja myślę, że wiesz, Huijsen w odpowiednich proporcjach, oczywiście tutaj, żeby, wiesz, złap- nie zaraz, zaraz nie złapać klika i, i, i nie robić człowieka głupka, no ale Huijsen to słuchaj, Huijsen to jest, no, no nie wiem, no yy, trosz, troszkę bardziej doświadczony Janek Ziółkowski. Dzisiaj Janek Ziółkowski trafia do Realu ze swoim wielkim potencjałem, talentem, ale wiadomo, że on będzie jeszcze naznaczony jakąś liczbą błędów, zwłaszcza jeśli mówimy o wielkim klubie, niesamowitej presji, yy, oczach całego świata zwróconych na klub. No jeśli ktoś myślał, że nie wiem, Huijsen stanie się yy, od razu Sergio Ramosem, Fernando Hierro albo nawet Fabio Cannavaro, no to, to po prostu yy, Pomylił, nie powiem co, no pomylił się, zdecydowanie.
No właśnie.
To jest oceną zawodnika.
Panie Mateu...
To jest zawodnik moim zdaniem dzisiaj fantastyczny do nauki, tylko w sytuacji, gdzie będzie doskonale funkcjonowała cała, cała drużyna, gdzie to po prostu będzie maszyna, gdzie od bramki przez prawą obronę drugiego stopera, lewą stronę defensywy, środek pomocy, to wszystko będzie naoliwione, będzie tam grała muzyka i wtedy taki młody zawodnik jest w stanie jakby błyskawicznie łapać doświadczenie, podnosić swoje umiejętności na tym najwyższym poziomie, bo sami wiecie, że ten sam zawodnik, nie wiem, w średnim klubie angielskim będzie innym zawodnikiem w topowym klubie hiszpańskim, w jednym z dwóch największych klubów świata, gdzie praktycznie każdy mecz jest oglądany na wszystkich kontynentach i każde złe zagranie, każde złe przyjęcie, każde złe ustawienie stopy, każde minimalne spóźnienie się, ono kosztuje zdecydowanie więcej i jest zauważone przez miliony, dziesiątki milionów, setki milionów kibiców. Także no, ta, tak dzisiaj wygląda Real Madryt. My na razie tego nie zmienimy. Niech się martwi o to Florentino Perez. Zobaczymy, jakiego sobie wybierze nowego trenera, bo raczej chyba się tutaj zgodzimy komisyjnie, że, że nowy trener pojawi się, pojawi się w tym klubie od początku następnego sezonu. Jestem bardzo ciekawy tego Clasico w, w maju, jak to będzie wyglądać, czy, czy to będzie spotkanie równe, czy Real dojedzie na koniec sezonu, czy też zostanie stłamszony przez, przez tą maszynę Hansiego Flicka. Także no, na razie mamy kilka znaków zapytania, natomiast ja mówię, bez specjalnej arogancji, natomiast jestem dosyć spokojny, bo, bo wydaje mi się, że przy zdecydowanie lepszej grze w defensywie to Madryt jest spokojnie w stanie wyeliminować Benfikę i przejść do następnej rundy, ale jeśli mnie zapytacie, czy widzę dzisiaj Real Madryt w gronie półfinalistów, no to, to niestety na ten moment nie.
A to można tylko dorzucić, że to losowanie dwudziestego siódmego lutego to będzie szalenie ważne, bo Real na przykład, jeżeli przejdzie Benfica, zakładamy, że przejdzie, to albo ma Sporting, albo ma Manchester City. No i to już są dwie drogi zupełnie różne, jeżeli chodzi o skalę wyzwania. Bo wtedy już sobie możemy mniej
No Sporting,
Co,
więcej do...
myślę, że wiecie co, Sporting,
Sporting, Sporting to może byłoby ten, no City, no.
No Sporting przejdą, z City już to byłoby, nie wiem, które już, czy piąte spotkanie w ostatnich sześciu latach między nimi, ale no tam już są ciężary z City, nie?
No tak, ale Real potrafi grać w Lidze Mistrzów, no nie oszukujmy się.
ale powiem szczerze, że, ale powiem szczerze, że powiem szczerze, że Sporting to jest na pewno zespół, który musimy wszyscy docenić, bo jednak wydawało się, że jak odejdzie architekt z kilkoma swoimi asystentami, czyli, czyli Ruben Amorim, jak drużyna straci takiego snajpera jak Gyökeres, który strzelił kilkadziesiąt bramek w sezonie, to wydawało nam się, że prawdopodobnie Tutaj Sporting oczywiście będzie w stanie rywalizować w miarę skutecznie na krajowym podwórku, natomiast no, niekoniecznie to oznacza jakąś spokojną karierę w Lidze Mistrzów. A jednak ten zespół zrobił bardzo dużo, myślę, że zaskoczył w wielu sytuacjach i, i ja szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę jakby budżety, potencjał ludzki, też zamieszania, przetasowania w tym klubie, odejście jednak faceta, który, który był gwiazdą, mówię tutaj o trenerze, faceta, który, od którego bardzo dużo, albo w zasadzie wszystko zależało przez dłuższy czas w tym klubie, to ja naprawdę Sporting Lizbona szalenie doceniam za to, za to, co zrobił w tej fazie ligowej Champions League.
Widzisz w ogóle jakąś opcję na niespodziankę w tych parach, które masz w barażach? Gdzie byś szukał ewentualnie takiej pary, gdzie coś się może wydarzyć, czego się nie spodziewamy? Bo tak jak mówiliśmy, teraz ta tabela była trochę bardziej logiczna niż rok temu.
Czy wiecie co, no,
Nie mieliśmy na przykład na dole P S G czy City, tylko z reguły te drużyny, które były rozstawione, one też na papierze są dzisiaj faworytami tych dwóch meczów.
ja wiem, że Bodo się spisało fajnie w Madrycie z Atletico i, i głównie jest jednak drużyną własnego boiska, gdzie jest ta sztuczna murawa, natomiast wydaje mi się, że jednak tutaj Inter sobie poradzi z Norwegami, co mnie szalenie imponuje i, i chciałbym tego doświadczyć jako kibic polskiej piłki, że jednak Bodo ma te dziewięć punktów na koncie w tej Lidze Mistrzów, ale powiem wam więcej. Oni strzelili czternaście bramek. Oni strzelili czternaście bramek. Oni, oni jakby w tej klasyfikacji bramek zdobytych, wydaje mi się, że ze sześć siedem drużyn z tego grona zespołów, które awansowały dalej, też potrafili wyprzedzić. Także no ja bym sobie życzył, żeby kiedyś drużyna z Polski w tej fazie ligowej zdobyła dziewięć punktów i strzeliła kilkanaście bramek na poziomie Champions League. No Monaco, Paryż, myślę, że dzisiaj jest niesamowita dysproporcja tutaj klasy. Pewnie się modlił Mateusz Kochalski, żeby nie trafić na, na tych chłopaków z Parc des Princes, bo myślę, że to mógłby być no, naprawdę trudny wieczór. A tak, myślę, że dla polskiego bramkarza będzie to, oczywiście faworytem nie są, ale będzie fantastyczna okazja, żeby też się zareklamować na rynku angielskim. Teraz wiemy, że nie było zgody na to, żeby, żeby zmienić pracodawcę, ale kto wie, może na przykład taka konfrontacja z Newcastle spowoduje, że jakiś klub z Premier League się zainteresuje Polakiem i za chwilę będziemy świadkami następnego transferu. Galatasaray, Juve, słuchałem was, no jest tutaj, jest tutaj jakaś historia fajna, jest oczywiście,
Pamiętasz, Mati? Pamiętasz ten mecz dogrywany na drugi dzień?
tak, jest, tak, pamiętam, ale teraz, ale teraz przede wszystkim pamiętam, że jest Yildiz i, i myślę, że cała, cały gdzieś marketing wokół tego meczu z Galaty z Juventusem będzie zbudowany też przez gwiazdę reprezentacji przez gwiazdę reprezentacji Turcji. Z kolei maga lata Osimhena, który przez wiele lat był gwiazdą w lidze włoskiej, więc tu znowu się zgadza w drugą stronę. No, fajne spotkanie, myślę, dla, fajne spotkanie, myślę, dla, dla, dla kibica. Dalej Brugia, Atletico. Ja jestem pod wrażeniem Brugi. Na przykład umiejętność jakby wykorzystania swoich atutów. To jak zdemolowali Marsylię teraz trzy zero, co gdzieś tam miało jakby wpływ na decyzję De Zerbiego, ale, ale też gościłem w tym sezonie w Brugi. Widziałem z bliska tę drużynę, gdzie jest wielu zawodników młodych, a gdzie cały czas gdzieś bawi się w środkowej strefie boiska legendarny Vanaken, gdzie masz takie wrażenie, patrząc na niego, że jest i niby za wolny w tym swoim kroku, i niby za wysoko, za wysoki, a na samym końcu on wszystko zdąży zrobić. On zdąży przyjąć, on zdąży popatrzeć, on, on bardzo szybko myśli, on bardzo dokładnie gra, do tego umie strzelić bramkę. Natomiast spodziewam się, że jednak tutaj Atletico sobie powinno poradzić i, i jakby już kończąc, kończąc ten wątek, no Olympiakos Leverkusen chyba najmniej mnie fascynuje yy, ta para, no może poza Karabachem z Newcastle obiektywnie, ale tutaj patrzymy przez pryzmat Polaka, yy, powinni sobie mimo wszystko aptekarze poradzić, natomiast yy, dla mnie też jest bardzo ciekawy ten dwumecz Borussia, Atalanta, Bergamo. Jak mnie pytasz o niespodziankę, no to ja odbiję piłeczkę i, i wrócę do was z pytaniem. Kto waszym zdaniem tutaj jest faworytem, a kto jest underdogiem w tej parze Borussia Dortmund, Atalanta, Bergamo?
No ja chyba niespecjalnie potrafię wskazać. Takie, no, jakbym miał się pokusić, to pewnie pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu w którąś stronę, ale w którą na teraz? Nie wiem, wiesz?
No wydaje mi się, że w stronę Borussii, ale tylko przez to takie doświadczenie ligomistrzowe.
No.
Wiadomo, że...
A ja biorę pod uwagę to też, że oni e, zobaczyłem, w jakim składzie przystąpią, bo tak, tam Chelsea zakończyła wypożyczenie Arona Anselmino, środkowego obrońcy. E, ostatnio problemy zdrowotne Antona przed meczem z Interem.
No nie no, tam Schlotter... A co ze Schlotterbeckiem ostatecznie?
Schlotterbeck uraz w trakcie meczu i jest okej, ale no generalnie ta defensywa taka może być złapana na trytytki, więc e, od takich drobnych spraw sporo będzie w tym dwumeczu zależało, bo jest to
Też miał uraz, tak, tak. No nie, tylko że wiesz, no, mecze są siedemnastego lutego, tak więc do, do tego Anton wróci, bo Anton był przeziębiony, Zule wróci, tak więc ta ławka, która była bardzo, bardzo y, y, malutka w meczu, meczu z Interem, no B V B potrafi grać w Lidze Mistrzów, no i to jest jakby jedyny aspekt, który...
no za dwa tygodnie. No no. Ale Zyle to no z tego potrafi, to z ostatnich czterech meczów żadnego nie wygrali chyba.
Ale wiesz...
Ale powiedz mi w ostatnich dziesięciu latach, gdzie była Atalanta w jakimkolwiek finale Ligi,
Ligę Europy wygrała.
No tak.
Ligi, no finale Ligi, finale Ligi Mistrzów, finale Ligi Mistrzów.
Nie byli w finale Ligi Mistrzów.
No więc dziękuję ci bardzo. A B V B było? Było.
Było i dostał po dupie.
Artur, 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 znalazłeś, Artur, znalazłeś się, znalazłeś się w polu karnym Bayernu.
No więc super. Tak więc, tak. Słuchaj, znalazłem się pod ostrzałem, ale jak wiadomo, zawsze wyjdę z tego obronną ręką, tak więc Ligę Mistrzów mówiliśmy przed tym losowaniem, że B V B, B V B daje radę.
Słuchaj, słuchaj, dos, dos, widzę, doskoczył, doskoczył linkę, doskoczył linkę, doskoczył Kufuri z gabinetu Augenthaler.
Tak, Lucio, Lucio doskoczyli, a jednak wiesz, a jednak, a jednak gdzieś tam z, z dużego palucha uderzyłem.
Problemy.
Tak więc dla mnie, dla mnie tylko i wyłącznie doświadczenie na poziomie Ligi Mistrzów i właśnie takich meczów B V B jest może faworytem delikatnym dla mnie.
A ja bym powiedział, że Atalanta jest małym faworytem, bo nie lubi
Atalanta półfinalista kiedyś Ligi Mistrzów.
No właśnie sprawdzam, bo tak mi się wydawało, że
bardzo, nie lubi bardzo Borussia.
Przegrali.
półfinał, nie?
Tak.
Nie lubi Borussia trzech stoperów, nie lubi tego ustawienia takiego włoskiego, nie wiem, na dwie dziesiątki albo dwóch napastników.
Ale to był ten pandemiczny sezon, nie?
Męczyła się strasznie grając z tak ustawionym Interem. Na pewno się pomęczy z Atalantą i wydaje mi się, że Atalanta w swoim takim prime, takim uniesieniu, gdzie jeszcze pamięta te metody pracy Gasperiniego z Zalewskim na dziesiątce, z De Ketelaere i ze skutecznym dniem napastnika, jest w stanie Dortmund wyeliminować.
No to będziemy te...
To się zgadzam.
te...
No, ja, ja też się, ja też się chyba przychylę właśnie do tej opinii, że, że mają, że mają tutaj jakość na pewno indywidualną i, i chyba też cały czas bazują na tych schematach wypracowanych latami przez tego wielkiego szkoleniowca. Tutaj dorzucam do tych, których Bartek, Bartek wymienił, na pewno Lookmana, bo to jest zawodnik tak nieobliczalny, tak fantastyczny, że samemu może, samemu może tak naprawdę przesądzić.
Ale wiesz co? Tutaj a propos, a ważna, ważna informacja a propos Ademoli Lookmana. Bardzo dużo pisze się od wczoraj o potencjalnym transferze Ademoli Lookmana do tureckiego Fenerbahce, więc zobaczymy, czy z Lookmanem, czy bez Lookmana przystąpi Atalanta do tej rywalizacji. Gianluca Di Marzio pisał jeszcze wczoraj po południu, że no to wszystko kwestia kilkunastu godzin i rozstrzygnie się przyszłość Ademoli Lookmana, także zobaczymy też.
No, słuchaj, to, to, było, to byłoby ciekawe, no bo też się ukazała informacja, że przecież ten Jhon Duran, Kolumbijczyk, yy, niby do Wolfsburga.
Że odejdzie.
Mi się sobie, słuchaj, tak, mi sobie, słuchajcie, mi sobie trudno wyobrazić, żeby gościu yy, europejską metropolię, gdzie yy, tętni życie, yy, jest Bosfor, dwa kontynenty, żeby się do tej dziury, która się nazywa Wolfsburg, chciał przenieść i nie wiem, patrzeć na upadającą fabrykę Volkswagena.
O.
No, ciężko mi sobie wyobrazić, że facet, który podpisał kontrakt w Arabii Saudyjskiej, a potrzebował baletów i dlatego mieszkał w Bahrajnie, bo tam jest wszystko otwarte, bary, restauracje, podają alkohol i codziennie latał samolotem na treningi w Arabii Saudyjskiej, żeby dzisiaj był zainteresowany yy, przejściem ze Stambułu do, do Wolfsburga. No człowieku, tam nawet polscy piłkarze nie mieszkali, tylko, tylko w Brunszwiku, bo, bo było za smutno.
No nie, no dziura, dziura
To fakt.
Mocno.
totalna, dziura totalna, nie da się ukryć.
Tam nie ma nic,
Mocno.
To obrzydliwe miasto, obrzydliwe miasto, faktycznie.
tam nie ma nic.
Mateusz, czy ty jesteś świadom, ile, na ile jest teraz na aukcji W O Ś B wyceniana ta kolacja, czy spotkanie z tobą w Muzeum Wag i Miar w Sadach, gdzie można pomylić odwagę z odważnikiem?
Chcesz, chcesz mnie zapytać, chcesz mnie zapytać, ile waży ten wieczór?
No, siedem sześćset na razie.
Mm.
Jest to tylko nieco mniej od nocowanki z Julią Wieniawą, bo nocowanka z Julią Wieniawą sto koła.
No jeszcze.
To blisko.
Poważnie.
No tak, no ale wiesz, słuchaj, ale jak ja bym, jak ja bym obiecał tutaj ludziom takie atrakcje, jak pani, jak pani Julia, no to kto, kto wie, na jakiej kwocie by się zatrzymało.
A, a robimy za rok tę nocowankę, o której mówiliśmy z kanałem sportowym?
To zobacz, tam jest tak, se, seanse, se, seans, seanse, saunowanie, tam jest czy
Nocowanko z kanałem sportowym.
Pa, panie?
Mati, jak ty byś, słuchaj, jak ty byś zrobił kolacja i after, afterek, afterek z Matim, to wpada dwieście koła.
nocowanko z kanałem sportowym. Ale w studiu czy na, czy, czy na, czy, czy, czy na chacie u mnie?
No myślę, że spokojnie, tak.
Nie?
To nawet zrzuta by poszła.
Czekaj,
Tak.
Na chacie to zapytaj, żony zapytaj.
czekaj, czekaj, czekaj.
Na chacie tam, Mati, na chacie.
E, słuchaj, Osta- ostatni raz widziałem takie pociski z oczu w Imperium kontratakuje, jak powiedziałem, czy na chacie.
Słuchajcie, tak czy owak, jeżeli chcecie licytować, to możecie jeszcze licytować. Czas do jutra siedem sześćset. To nasza aukcja we współpracy z naszym partnerem Superbet. Z odważnikiem można pomylić odwagę. Z Mateuszem Borkiem w Muzeum Wag i Miar w Sadach.
A, a propos wag, to Mati, byłeś dzisiaj u słoników?
Także zachęcamy.
Bo widziałem, żona z synem byli.
Ja byłem u słoników kilka razy, natomiast yy, dzisiaj już się nie wybrałem, bo, bo byłem zajęty innymi.
Ale to w Niecieczy.
Dzisiaj słoniki przyszły
Słoniki w poniedziałek.
Właśnie, słuchaj, wy, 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 słuchaj, wybiorę się do państwa Witkowskich, bo tam
do Matiego.
Tak jest.
słuchałem was, że kolega Podoliński zapomniał nazwiska właścicieli Termaliki, więc tutaj, wiesz, mogę, mogę wymienić jakby z pełną odpowiedzialnością, bo ich znam. Nawet tam muszę powiedzieć, że byłem zaproszony do poprowadzenia takiej imprezy po awansie do, do Ekstraklasy.
Tak jest.
Zobaczymy, czy się ostatecznie utrzymają. Natomiast wiecie, no, to, to też warto promować, to też warto promować, bo, bo jednak te, te słonie, one są odratowywane z tych takich, powiedziałbym, nieludzkich spektakli, to znaczy to są słonie, które są, były wcześniej więzione, które zmuszano do tego, żeby wsiadali na nich ludzie, to są, to są słonie, które były w cyrku, to są słonie, które były w tych wszelakich takich show, które gdzieś absolutnie odzierają te, te zwierzęta z godności, te zwierzęta są wtedy zastraszone, zachowują się nienaturalnie i po prostu tutaj jest sytuacja taka, że z tych datków od ludzi, bo ludzie, bo ludzie przychodzą, oczywiście płacisz za to wejście, wybierasz sobie odpowiedni program, czy to jest tylko karmienie, czy to jest karmienie z kąpielą, czy to jest karmienie z kąpielą i z myciem i to od tego zależy cena. Ale to jest nie, nie tylko jakby na bieżące utrzymanie tych słoni. Z tych pieniędzy ci ludzie, którzy się zajmują tymi zwierzętami, oni to odkupują z tych wszystkich miejsc. Bo tam ci, wiesz, tych słoni nikt nie chce za darmo oddać, więc oni jadą do tych handlarzy, jadą do tych, do tych po prostu entertainerów w cudzysłowie i, i odkupują te słonie. I, i, i potem no, w końcu gdzieś tam najczęściej niestety w jesieni życia mają, mają taki po prostu godny, godny byt. Także to jest na pewno taka inicjatywa, to są takie miejsca, te, te sanktuaria słoni, bo tak to się nazywa, żeby, żeby odwiedzić, żeby wesprzeć, żeby posłuchać o historii, żeby coś się ciekawego dowiedzieć, chociażby o, o różnicach między tym słoniem azjatyckim, indyjskim, a, a słoniem afrykańskim. No myślę, że to, wiesz, podróże kształcą zawsze, zawsze nowe miejsca, coś ciekawego w życie człowieka wnoszą.
No dobrze, słuchajcie, za chwileczkę też losowanie Ligi Europy, ale to jeszcze musimy się wstrzymać kilka, kilkanaście minut, zanim, zanim zajmiemy się tymi e, rozgrywkami e, drugiej kategorii.
Tak jest.
E, faworyt do wygrania Ligi Mistrzów pana Mateusza poza Realem Madryt?
Nie no, Real Madryt jest w tym momencie underdogiem. Real Madryt to myślę, że nie jest w ogóle w gronie faworytów do, do wygrania. No, yy, muszę, muszę powiedzieć, że naprawdę jestem totalnie zaskoczony Arsenalem w tym sezonie i, i grają suwerennie, bo jak wygrywasz osiem meczów w Lidze Mistrzów, tracisz cztery gole, strzelasz dwadzieścia trzy bramki.
Garda z pokory trzymana.
Miałem okazję chyba zrobić ze trzy mecze Arsenalu w tym sezonie i, i wygląda to rzeczywiście fantastycznie. Yy, mimo wszystko wydaje mi się, że będzie wielka żądza wielu piłkarzy Barcelony, żeby być bardzo wysoko. To samo tyczy się, to samo tyczy się Paryża, bo, bo to byłaby duża historia, gdyby, gdyby się znowu udało wygrać Ligi Ligę Mistrzów. Też bardzo wysoko tutaj u mnie stoją akcje Bayernu Monachium, bo Bayern, myślę, Kompanego gra, gra bardzo, gra bardzo dobrze, gra bardzo stabilnie, gra, jest bardzo pewny siebie, no wyłączając ten mecz z Augsburgiem, ale to od czasu do czasu zawsze się zdarzy taka historia, że Augsburg raz na kilka lat, podobnie jak kiedyś Arminia, wygra z Bayernem Monachium. No i nie wiem, tak słuchajcie, myślę, myślę o jakimś zespole angielskim, ale jeszcze poza Arsenalem. Chyba nie mam do końca przekonania, może do tej grupy, może do tej grupy, ale to tak chyba życzeniowo, życzeniowo. Dołożyłbym, dołożyłbym Inter, ale, ale tu się musi ułożyć losowanie, żeby trafić do tego, do tego wielkiego finału, bo, bo trochę im, trochę im brakuje jednak jakości. No ale tam ja, ja Calcio zawsze lubiłem, więc pozwolę sobie do tego szerokiego grona dorzucić Inter, chociaż wiem, że dla wielu to jest wybór absurdalny.
No dobrze, Mati, dziękujemy ci bardzo za
Panie Mateuszu.
A wasi, a wasi faworyci?
połączenie.
A wasi?
Bayern.
Ba- mój Bayern.
Bayern?
Bayern.
Bayern. Ja też.
Ja bym powiedział, że Arsenal, wiesz, bo mają najwięcej rozwiązań w ofensywie i ten mecz z Bayernem też dużo pokazał, że jednak Bayern na tym poziomie, gdzie, gdzie rywal jest gotowy na wszystko i yy, ma świetnie wypracowane różne rzeczy, to, to trochę ustępuje.
Arsenal bardziej.
I nie wiem, czy Manuel Neuer dzisiaj nie jest za stary na wygranie Ligi Mistrzów. Że w meczu z Arsenalem no, wychodziły pewne rzeczy, czyli wyjście do piłki, gra na przedpolu, że jak masz takich zbójów przy stałych fragmentach jak Arsenal Artety, to Neuer głupieje po prostu, bo już mu biologia na pewne rzeczy nie pozwala.
I Arsenal, szeroka kadra, dwóch zawodników na każdą pozycję, pragmatyzm przede wszystkim, to nie musi być jakieś super widowisko, więc ten Arsenal rośnie w oczach.
Tylko też zaczyna się powoli wymykać Premier League z rąk. Teraz kluczowe dwa mecze, bo jest chyba Tottenham i w następnym tygodniu, następnej kolejce Liverpool dla City.
I właśnie to jest, i to jest ten. City chyba. A.
Więc no pytanie, czy się City
Tak.
No.
wyłoży, czy tutaj podejmie rękawice w
Biegną.
Wiesz co, i to jest...
tych dwóch spotkaniach.
Nie wygrasz dwóch rzeczy chyba, nie? Nie wygrasz Ligi Mistrzów i Premier
Znaczy wiesz co,
Ciężko.
League, nie?
możesz, on ma kadrę naprawdę szeroką i wrócili kontuzjowani zawodnicy, tak więc na pewno głębia kadry, możliwości Artety jest wielka, tak, ale tak jak mówiliśmy w jakimś programie poprzednio, że dla Arsenalu zdobycie Mistrzostwa Anglii jest bez wątpienia tym celem najważniejszym.
W jednym sezonie.
Czy to będzie miało wpływ na Ligę Mistrzów? Nie wiem, ale Arsenal no, prezentował się świetnie. Bayern, tak jak, tak jak powiedzieli Bartek, on w drugiej połowie, kiedy Arsenal przyspieszył, to niestety ten Bayern, który do tego momentu wydawał mi się przygotowany do sezonu perfekcyjnie też pod względem fizyczności, nie był w stanie dojechać.
Mhm. Ustępował, tak.
No wiesz, przez pryzmat jednego meczu, z drugiej strony zobacz, pojechali na P S G, grali pół meczu w dziesiątkę i wygrali dwa jeden.
Nie był w stanie dojechać. To było... Ja wiem, ja wiem, wiesz co? Wiesz co, tak, ale to jednak jest P S, wiesz co, P S G, P, nie, wiesz co, Arsenal dzisiaj jest naprawdę gotowy, gotowy na wszystko.
Inne granie jest trochę, tak.
Dla mnie cały czas Bayernu, Bayernu defensywa nie jest defensywą, z którą możesz wygrać Ligę Mistrzów. Chcę się mylić, byłoby świetnie, gdyby Bayern, Bayern zdobył, zdobył to.
Tak, tak, też tak uważam. Mhm.
To samo, o czym mówi Mati, że Realu defensywa nie pozwala dzisiaj myśleć o wielkich rzeczach, a tutaj będzie od półfinału naprawdę groźniej. P S G, P S G wróci.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i E T F-y bez prowizji w X T B.